Dajcie mi proszę znać, czy dobrze słychać, czy widać. Mamy godzinę dwunastą, więc zaczynamy nasz live analityczny. Dzisiaj mamy wtorek. Zaczniemy sobie od złota. Tutaj dosyć fajna, ciekawa sytuacja. Mówiłem o niej wczoraj wieczorkiem. Powtórzymy sobie, bo setup jest naprawdę, no, w mojej ocenie bardzo mocny i traktuję go w kategoriach okazji. Dajcie, dajcie znać przede wszystkim, czy dobrze działa nam transmisja. No okej, widzę, że YouTube wystartował. Mam nadzieję, że Facebook za chwilkę również nam zadziała. Okej, dobrze, tak? Wszystko dobrze działa. Widzę, pomalutku się logujecie. Dobrze, słuchajcie, nie, przedłuża-, nie przedłużając, myślę, że możemy zaczynać. Zaczynamy sobie od złota. Tutaj mamy dosyć ładny klaster FIBO. Klaster jest oparty nie tylko w kontekście jednego mierzenia, ale przede wszystkim kilku mierzeń. Te mierzenia wynikają, one są niezależne od siebie, bo jeżeli sobie pomierzymy ostatnie fale spadkowe na D jeden, czyli dosyć wysoki interwał czasowy, no to zobaczymy tak naprawdę dwie rzeczy, trzy rzeczy. E, trzy albo cztery nawet, czwarty to jest układ. E, czyli tak, pierwsze mierzenie całego tego swingu spadkowego, tutaj początek mierzenia to jest dwudziesty piąty dzień e, marca, mamy sześćdziesiąt jeden i osiem. Przepraszam. E, kolejny e, szczyt, czyli punkt X, mamy siedem osiem sześć. No i to są już dla mnie pierwsze takie informacje, że w pewnym miejscu gdzieś tam się grupują czy klastrują dwa poziomy FIBO. Patrząc dalej i właściwie po lewej stronie zobaczymy takie lokalne podwójne dno. To są dosyć ważne dołki, siódmy, a także trzynasty chyba, albo czternasty, czternasty dzień, dzień lutego. Tutaj ładnie cena wyhamowała, było odbicie, bo podwójne, potrójne dno nawet w tym miejscu. U, jakby pojawił się popyt. To jest dla mnie bardzo ważne, że w tym miejscu była aktywacja popytu. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że cały ten poziom obecny, a to są okolice tysiąc trzysta dwa, tysiąc trzysta trzy, tam z delikatnym haczykiem, ale bardziej tysiąc trzysta dwa. Tutaj poprawkę jednego dolara oczywiście musimy wziąć z racji tego, że jest to wysoki interwał. Tutaj występuje biegunowość, czyli te dołki, one służą na zasadzie oporu. Coś, co było wsparciem, w tym momencie, w tym kontekście może być no naprawdę ważnym, takim mocnym oporem. Oprócz tego, że mamy sześćdziesiąt jeden i osiem, to jest w ogóle poziom, który ja rozgrywam z wczoraj, zlecenie oczekujące mi jedno weszło, na podbiciu będę ponowne pozycje dobierał. Tutaj mamy jako potwierdzenie bardzo ważny, słuchajcie, układ harmoniczny, układ współczesny, zaznaczony kolorem niebieskim, układ Leonarda, czyli X, A, B, B, C, D, punkt B na pięćdziesiątce, punkt D na siedem osiem sześć. Charakterystyczne markowanie ceny, czyli to, co ja bardzo lubię, czyli mocne podbicie Na fali C D często ta świeca podbijająca, właśnie wypełniająca układ, czy to układ Gartleya, czy tak jak tutaj Leonarda, ona się w końcówce układu pojawia. No i to podbicie było widoczne, prawda? To był trzynasty dzień maja, tutaj mocne podbicie, wyhamowanie i w tym momencie się zaczyna jakaś pierwsza podaż uaktywniać. No bardzo dobrze, ja tutaj mam dwa warianty do rozegrania na to. Pierwsze mi weszło zlecenie oczekujące, więc sobie gdzieś tam wiszę w pozycji. Dosyć fajnie weszło, praktycznie na wysokości poziomu FIBO, więc jest ok. Pozycję, słuchajcie, będę dobierał w momencie, jeżeli będzie ponowny test, więc tutaj naprawdę biorę pod uwagę tę potencjalną, powiedzmy, cofkę, jakieś odbicie, jakiś podwójny szczyt na zasadzie FIBO siedem osiem sześć i tak dalej. E, bardzo ważna będzie biegunowość i ten poziom zaznaczam kolorem, to będzie zielony chyba. Kolor zielony, tak. To jest biegunowość, czyli wcześniejsze szczyty wynikające z położenia punktu B. Okolice tysiąc dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Jeżeli tutaj zejdziemy, pierwszą pozycję, jeżeli mi się uda utrzymać dwie, pierwszą będę zamykał. Po prostu troszeczkę się obawiam tego, że rynek może zjechać do tego miejsca, wypełnić biegunowość i się od tego wsparcia po prostu odbić. Także w tym momencie to jest dla mnie chyba najlepszy taki setup, który, no, który będę chciał tak na poważnie rozegrać. Tych pozycji oczywiście może być więcej, bo to będzie zagranie średnioterminowe, a więc pewnie kilka dobrych dni ono, mam nadzieję, nam potrwa. No okej, jak jesteśmy przy surowcach, towarach, przejdźmy dalej. Tutaj mówiliśmy o ropie W T I. Podtrzymuję w ogóle moje zdanie z wczoraj. To wsparcie, które zaznaczyłem tutaj kolorem zielonym sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt dwa, uważam, że zostanie wybite. E, wielokrotne testy tego miejsca, zwróćcie uwagę na te dolne cienie. Nie jest to dobrze, e, znaczy niedobrze to wygląda od strony technicznej, z racji tego, że im częściej dany poziom jest testowany, tym ryzyko wyjścia dołem w końcu jest większe. No i tutaj tych testów było naprawdę w ostatnim, w ostatnim kilku tygodniach, właściwie dwóch tygodniach, bo wcale to nie jest jakiś duży tam wycinek czasu, było kilka. Także tutaj uważam, że wyjście dołem będzie na ropie W T I. Jedyny przystanek to może być początek mierzenia, czyli ten dołek szóstego marca, natomiast zewnętrzne mierzenia uważam, że przyjdą nam z pomocą i zobaczymy. I sto dwadzieścia siedem, może nawet docelowo sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Zobaczymy. Natomiast tutaj jakby szansa na wyjście dołem z ropy, no według mnie jest dosyć, dosyć duża. Ok, przechodzimy, słuchajcie, do walut, potem będą indeksy, surowce już były i kryptowaluty. Euro-dolar. Słuchajcie, euro-dolar mamy dwa poziomy. Na euro-dolarze mamy na interwale H jeden troszeczkę inny poziom, bardziej lokalny, dlatego ja powiększę tutaj H cztery i mamy coś mocniejszego na, na H cztery. Ale po kolei, na początek, słuchajcie, poziom, który zadziałał, czyli to było to zrzucenie, o którym ja wczoraj mówiłem, to jest klasyczny Z Z B, zielony kolor, mocne wsparcie jeden dwanaście siedemnaście. Przy okazji mamy korektę pędzącą, bo to, co zaznaczone jest takim żółtym, pomarańczowym, właściwie no, żółtym, bardziej takim nasyconym kolorem, to jest korekta pędząca. Ja w tym momencie zaznaczam, czy opisuję, mamy A, B, C i D, prawda? Czyli punkt D na pięćdziesiątce jeden dwanaście siedemnaście. Jeżeli, słuchajcie, ten poziom zostanie wybroniony, to idziemy wyżej. No i teraz pytanie, jak wysoko możemy zajść. Uważam, że ta symetria, ten taki mierzony ruch na wysokim T F-ie w postaci jeden do jeden, czyli taki klasyczny szeroki zygzak w tym wypadku, to są te okolice jeden dwanaście osiemdziesiąt osiem. jeden dwanaście osiemdziesiąt osiem, czyli poziom wynikający z bardzo takiego szerokiego mierzenia jeden do jeden. Uważam, że jeżeli wybronimy to wsparcie, to tutaj zaatakujemy, czyli wybijemy ostatnie lokalne szczyty i duża próba, duża szansa na zaatakowanie tego ostatniego maksimum, czyli tutaj te rejony jeden dwanaście osiemdziesiąt osiem jak najbardziej realne. Takie mam scenariusze, słuchajcie, na eurodolarze, także tutaj, e, cierpliwie czekam. Natomiast funt do dolara wypełnił nam bardzo ciekawą strukturę harmoniczną. To jest klasyczny Gartley. E, zaznaczyłem go kolorem niebieskim. Myślę, że dobrze tutaj wi-, wyraźnie widać u Was. E, siedem osiem sześć. Ono nam, ten poziom zawsze nam definiuje tutaj końcówkę tego układu i oprócz tego, że zaatakowaliśmy siedem osiem sześć i mamy układ harmoniczny i mamy formację świecową, prawda, z dolnym cieniem, to mamy jeszcze jednego rodzaju bardzo dobre potwierdzenie w postaci dywergencji wolumenowej. I tutaj się na chwilkę zatrzymamy na tym, e, bo chcę Wam ten motyw pokazać. Zwróćcie uwagę na tę sekwencję. No, może nie kolor niebieski, bo nam się zlewa, e, z całym układem, ale powiedzmy taki kolor, mm, no, żeby się odróżniał, pomarańczowy niech będzie. Zaznaczyłem, słuchajcie, sekwencję, e, ostatnich dołków, prawda? Pierwszy dołek, drugi dołek. E, I teraz zobaczmy, co się dzieje na wolumenie, bo jeżeli by to była naprawdę mocna podaż, to ten wolumen skumulowany, jak i ten zwykły wolumen realny, on również, on również by narastał, prawda? Tutaj ten wolumen ewidentnie maleje. Zwróćcie uwagę, w stosunku na przykład do wcześniejszego tutaj ruchu, ten wolumen obecny, skumulowany jest mniejszy od tej, od tego swingu poprzedniego. Tak samo wolumen realny, prawda? Niby nowe dołki są wybijane, nowe minima poszły, natomiast co z tego, jak tutaj ten poziom i cały układ jest tak jakby widziany, prawda? Czyli po wolumenie też widać, że ta presja podażowa, e, sprzedających odpuszcza. No, tym samym może być aktywacja popytu. Zobaczymy. Ja ten poziom mocno, e, obserwuję. Dla mnie cały układ ma bardzo duży sens, duże znaczenie, także warto, uważam, że cały układ zaznaczyć, pomierzyć i obserwować poziom, a jest to poziom bardzo łatwy do zapamiętania, jeden dwadzieścia dziewięć dwadzieścia dziewięć. Także wykończenie całego układu harmonicznego Gartleya. Dolar do jena, słuchajcie, sto dwadzieścia siedem i dwa nam odbija się od tego miejsca. No mamy ciekawe miejsce, bo mamy zewnętrzne mierzenia sto dwadzieścia siedem i dwa na początek, też o tym mówiliśmy, to jest mierzenie w ogóle z D jeden. E, ładna świeca popytowa dzisiaj, prawda? Praktycznie takie objęcie hossy, zakrycie korpusu świecy poprzedniej, czyli dnia wczorajszego. No wygląda co nie, póki co nieźle, natomiast jedyne, czego się obawiam, to to, że możemy zareagować na Z Z B. Pamiętajcie, zawsze na wysokości sto procent znajduje się Z Z B. Może być ta cofka, może być ponowny atak, tudzież nawet gdzieś tam w dalszej perspektywie, e, zaatakowanie dużego F I, prawda, czyli sto sześćdziesiąt jeden i osiem. No tego nigdy nie wiemy, natomiast tutaj te poziomy One są u mnie na wykresie na pewno zaznaczone. W tym momencie nie mam żadnej pozycji na dolarze do jena, bo tak naprawdę obserwuję, co się stanie w tym miejscu. Jeżeli ten dołek wcześniejszy, tutaj sobie przypomnimy te minima dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty dzień marca, jeżeli to wybronimy, słuchajcie, to dalej spadamy co najmniej na sto dwadzieścia siedem i dwa. To należy o tym, należy o tym pamiętać. No póki co ta formacja wygląda nieźle, ale tak jak mówię, ja czekam na, na dalszy rozwój wydarzeń. Artur napisał, pakujcie się w bita, bo pociąg odjeżdża. No, zobaczymy, Arturze. Ja mam swoje zdanie na ten temat. Za chwilkę poprę to analizą, narzędziami, zobaczymy, kto ma rację, tak? Euro-jen, słuchajcie, euro-jen to jest akurat setup, który udało mi się wykorzystać wczoraj, też o nim mówiłem na live'ie. I, i, i układzik fajnie zadziałał, także tutaj bardzo, bardzo się cieszę z tego, że wspólnie to, ten układ i, i cały scenariusz sobie wyznaczyliśmy, bo wiem, że część z Was też skorzystała z tego. No układ jest bardzo klasyczny, prawda? Układ nietoperza, głęboki, taki charakterystyczny punkt D. W tym miejscu mamy sto sześćdziesiąt jeden i osiem ostatniej korekty. To jest bardzo ważne, że tutaj ten pomiar, on nam cały czas trzyma te spadki, prawda? Za każdym razem jak rynek próbuje dotknąć, czy ten dolny cień, czy ta wczorajsza sytuacja, to sto sześćdziesiąt jeden i osiem, to fioletowe mierzenie tutaj trzyma mocne wsparcie, czyli mówiąc wprost, od tego poziomu tutaj cena się odbija cały czas. No i mamy punkt D na wzrosty, także uważam, że za chwilkę zaatakujemy te rejony, praktycznie już je zaatakowaliśmy, to jest wcześniejszy układ Z Z B. Ja Wam też pokażę układ overbalance, bo to będzie dosyć ważne. To może skasujemy. Pokażę Wam taki możliwy zasięg, czy też projekcję tych wzrostów, które są na eurojenie, bo uważam, że jeszcze troszeczkę miejsca mamy. To jest to mierzenie F S sto. Ja biorę pod uwagę tę korektę prostą, czy taką płaską nawet można by powiedzieć, bo ona jest praktycznie na tej samej wysokości. Ważny poziom, ważny opór sto dwadzieścia trzy sześćdziesiąt trzy. Także ten poziom, słuchajcie, na pewno jest, jest istotny. Tak samo istotny jest z innego powodu, jeżeli sobie pomierzymy standardowy motyw P O V, czyli pomiar ostatniej fali, no to widzimy sześćdziesiąt jeden i osiem. Jak wiemy, sześćdziesiąt jeden i osiem na parach z jenem, czy dolar do jena, czy tak jak tutaj euro-jen, to nie są poziomy, słuchajcie, obojętne. Także tutaj taki lokalny sufit, lokalny opór, uważam, że na tej wysokości właśnie się znajduje. Co dalej tutaj mamy? Euro G B P. Wczoraj padła propozycja, żebyśmy sobie analizowali. Ja to zerknąłem na to na wyższym interwale, na D jeden. Wygląda mi to w kontekście harmonii dobrze. Na D jeden wygląda to tak, jakby się tworzyła w tym momencie i nawet przyspieszyła, bo, bo to widać, prawda, po, po obecnych tam dniach, ostatnich sesjach, że ta fala C D przyspiesza. Cały układ się wypełni oczywiście w momencie, jak dojdziemy do punktu D, czyli jak zaatakujemy siedem osiem sześć, zero osiemdziesiąt siedem sześćdziesiąt dwa. No układ jest, bym powiedział, Na pewno warty uwagi, tak? Ja tutaj sobie jakieś alerty ustawiłem. Po drodze mamy też mierzenie F S sto, także tutaj warto taką strefę pomiędzy, już Wam może odczytam te poziomy, żebyście też dokładnie wiedzieli, zero osiemdziesiąt siedem czterdzieści trzy, zero osiemdziesiąt siedem sześćdziesiąt. Między jednym mierzeniem, tym F S sto, a tym siedem osiem sześć, uważam, że warto strefę jakąś zaznaczyć, taki obszar FIBO, e, dlatego że tam może nastąpić, mm, odwrócenie, prawda? Także w tym momencie cała ta struktura, cała formacja się po prostu wypełnia. Natomiast wygląda, wygląda ciekawie. Przechodzimy dalej, słuchajcie, Australijczyk. E, Australijczyk walczy z takim szerokim klinem, na D jeden fajnie to widać, jak sobie H cztery pomniejszymy, no to w sumie też ten klin taki zniżkujący. Pierwsze dywergencje się zaczynają pojawiać na wskaźnikach, na sekwencji dołkowych, mm, czyli na minimach. Tak samo mamy układ harmoniczny, układ zewnętrzny, ten niebieski, z zakończeniem, e, proszę zobaczyć, sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia siedem i dwa. Także to też, słuchajcie, wygląda po prostu dobrze. X, A, B, C, D. Mamy ponowny test, bo pierwsza reakcja była wczoraj, czyli dojście do Z Z B, do poziomu sto. Mamy cofkę. No i tutaj jednak musi się określić. Powiem Wam, że ja Australijczyka pilnuję, bo akurat takie połączenie, czyli gdzieś tam dolna podstawa klina niebieskiego i poziom FIBO, jeżeli występują czy wypadają bardzo blisko siebie, a widzimy, że one są niemalże identycznie na tym poziomie, to jest to technicznie po prostu ważne, tak? Czy będzie to ważne? zero sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści dziewięć. Uważam, że ten poziom na pewno do przypilnowania jest. Kanadyjczyk, słuchajcie, zgodnie z założeniami, Kanada tutaj, no, bardzo ładne impulsy tworzy, według mnie to, co się dzieje w tym momencie, ten poprzedni ruch, to, to obecne spadki. To jest jedynie korekta przed dalszym rajdem w górę, przed dalszymi wzrostami. No ja upatruję tutaj układu harmonicznego, czyli wykończenie punktu D dopiero wyżej jeden trzydzieści pięć pięćdziesiąt sześć. No ten poziom po prostu według mnie będzie do zaatakowania. Nawet jest duża szansa, że rozegramy ten układ, bo jakby nie było, to mocny układ zewnętrzny butterfly na wysokim interwale. Ja takie układy bardzo lubię w kontekście typowego swing tradingu, prawda? To jest podejście typowo średnioterminowe. Natomiast na kilka dni uważam, że setup jest jak najbardziej do, do rozegrania. Także Kanada ok, natomiast troszeczkę, troszeczkę jeszcze wyżej. Ok, widzę, mamy czternaście łapek w górę. Dajcie łapkę w gó-, w górę, jeżeli Wam się te nasze live'y podobają. Tak samo zasubskrybujcie sobie nasz kanał, czy na Facebooku, czy na, czy na YouTubie. Przypominam, nadajemy codziennie od poniedziałku do piątku o godzinie dwunastej, a będzie mała zmiana chyba od czerwca. Mam nadzieję, że uda nam się to wdrożyć wszystko. Nie, nie wiem, czy już wiecie, ale taki plan jest, żeby robić dokładniejszą tę analizę i podzielić to troszeczkę jakby na dwa bloki. Godzina dwunasta rynek walutowy w typowy forex i godzina dwunasta trzydzieści kryptowaluty. Wiąże się to z tym, że na korzyść oczywiście, że nie będzie więcej instrumentów analizowanych, przede wszystkim więcej kryptowalut, będą bardziej dokładnie mierzone, będzie prowadzona ciągła analiza, czyli będziemy sobie omawiać to w kontekście dzień po dniu, tak żeby wyznaczać te najbardziej możliwe scenariusze. No i przede wszystkim duża pula instrumentów. Dodamy sobie troszkę może par walutowych, tych mniej popularnych, no ale przede wszystkim kryptowalut również będzie o wiele, wiele więcej. Także no, będzie taka godzina analityczna od dwunastej do trzynastej. Pół godziny forex, pół godziny kryptowaluty. Także od, od czerwca myślę na spokojnie ruszymy, bo to wiadomo, też muszę się do tego przygotować, wybrać platformę do analizy, utworzyć pokoje webinarowe i tak dalej, i tak dalej. Ale myślę, że, że to nam wyjdzie na, na korzyść wszystkim, prawda? Dajcie znać w ogóle, co o tym sądzicie, czy, czy wam się pomysł podoba. Okej, widzę, że jesteście na tak, pozytywnie. <laughs> Proszę pomierzyć bitcoina, dokładnie Tomek mówi. Już, już mierzymy. Tylko sobie najpierw, e, najpierw sobie zerkniemy jeszcze na indeksy szybciutko. Tak jakby większa korekta w Stanach się gdzieś tam zaczęła w tym momencie tworzyć. Zobaczmy na D jeden, no mamy trzydzieści osiem i dwa niżej. To jest pierwsze takie mierzenie wewnętrzne całego tego ostatniego wzrostu, dwa tysiące siedemset trzynaście. Natomiast to jest mierzenie D jeden, więc tutaj pewnie do tego poziomu jeszcze długo, długo, zanim się doczekamy. Zobaczmy na czterogodzinówce. Na czterogodzinówce, słuchajcie, dochodzimy do Z Z B i na to chcę Wam zwrócić uwagę, bo wcześniej był ten poziom FIBO. Ja celowo tych poziomów nie kasowałem, dlatego żeby pokazać, że często taki błąd przynajmniej ja popełniałem jeszcze da-, dawno temu, że miałem mierzenia, mierzenia powiedzmy nie zadziałały tutaj za trzecim czy za czwartym razem, ja kasowałem te mierzenia. Wiecie, jaki jest największy problem? Największym problemem jest to, że my o tych mierzeniach i o poziomach Fibonacciego zapominamy. A dlaczego to jest takie ważne? Z technicznego punktu widzenia jest to bardzo ważne, dlatego że te wybite poziomy Fibonacciego, pamiętajmy, one również mają znaczenie. Czyli jeżeli rynek je wybił, to jest duża szansa, że dojdzie, czyli na, zadziałają na zasadzie biegunowości. Rynek przetestuje poziomy jeszcze raz, dojdzie do wybitych mierzeń, po czym się znowu odbije. Dlatego tutaj ta strefa zielona, ja przypominam, ona wynika z zewnętrznych mierzeń, tutaj widzimy sto sześćdziesiąt jeden razy dwa, e, uważam, że ona będzie ważna. No tutaj ciekawie, tutaj to wszystko może być. dwa tysiące osiemset czterdzieści cztery, mm, uważałbym, uważałbym na odbicie od tego miejsca, także to ten, ten scenariusz warto sobie rozrysować. Podobnie, słuchajcie, sytuacja się ma z DAX-em. Mam bardzo przyjemny poziom taki Z Z B do zaatakowania dwanaście tysięcy pięć. Jest też poziom, słuchajcie, na wzrost, agresywny long może, może mieć sens i może mieć miejsce u mnie na, dopiero na wysokości sto sześćdziesiąt jeden i osiem, zobaczcie, jedenaście tysięcy osiemset. No, zewnętrzne mierzenie, ostatnie korekty, wysoki interwał, to zawsze nam, no może nie zawsze, ale zazwyczaj dobrze płaci i bardzo dobrze działa. Także tutaj jest jedyny mój pomysł na długie pozycje. Natomiast na krótko, zobaczcie na mój sposób pomiaru. W tym momencie troszeczkę wykres oczyszczę.
Ten poziom jedenaście tysięcy osiemset sobie zaznaczcie, bo to zewnętrzne mierzenie, no myślę, że się przyda. Pewnie będziemy do niego wracać jeszcze. Natomiast tutaj chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Zobaczcie korektę pędzącą. One to one. Mamy A B, mamy B C i mamy C D, prawda? F S sto mierzenie już widać. Dokładamy do tego wewnętrzne mierzenie ostatniego swingu. Ostatniego swingu, no i myślę, że odpowiedź jest już na wykresie, znaczy odpowiedź zawsze jest na wykresie, prawda? Tylko kwestia tego, czy dobrze to pomierzymy i zinterpretujemy. Zwróćcie uwagę, sto sześćdziesiąt jeden i osiem, jeden do jeden, korekta pędząca i to wszystko wypada dwanaście tysięcy sześćdziesiąt trzy. To jest, słuchajcie, układ, który będę chciał też w grupie Forex Hustling, w tym projekcie, na którym się skupiam obecnie, rozegrać. Może nawet na dwa trzy dni, zobaczymy. Natomiast średnioterminowo ten poziom techniczny, czyli ten one-to-one potwierdzony Fibo, niesamowicie ważny. Naprawdę e, bym powiedział poziom, do który, który warto wyczekać, po prostu, który warto wyczekać. Ok, indeksy mamy. E, przechodzimy, słuchajcie, do kryptowalut, bo najwyższy czas zobaczyć, co tam się dzieje na Bitcoinie. No, póki co na H jeden, zobaczcie, bardzo ładna, bardzo ładne objęcie bessy, tak? Na chwilę obecną sto sześćdziesiąt jeden i osiem wybite. Ja mam taką swoją teorię na ten temat i tutaj już Wam pokażę, jakie są zagrania w, w tym kontekście, bo to należy jasno powiedzieć. Jeżeli ja widzę w tym momencie, że rynek zane-, zanegował częściowo, prawda, na jednej świecy, na tym mocnym wybiciu sto sześćdziesiąt jeden i osiem, to ja wcale mierzeń Fibo nie kasuję. Pamiętajmy, że zawsze sprawdzamy to, co było wcześniej, a tutaj wcześniej był dosyć ładny szczyt. E, to był szczyt z czternastego, z północy, zobaczcie, potencjalne lewe ramię. Lewe ramię formacji, której tak naprawdę brakuje, ale ona się tworzy. No, takie jest moje zdanie, że jeżeli pojawi się na rynku coś takiego, czyli jeszcze ta podaż, okej, niech się pojawi, będziemy mieli podbicie. Podbicie jest tak zwane, na tak zwanym reteście Fibonacciego, czyli wcześniej mierzenie było, prawda, to sto sześćdziesiąt jeden i osiem i ono może mi zadziałać jutro, pojutrze, za dwa dni, za trzy. E, to aż tak istotne nie jest, natomiast bardzo ważne jest to, gdzie po tych spadkach cena w momencie, jak będzie jakaś korekta chwilowa, gdzie ona się zatrzyma. Bo jeżeli się zatrzyma na tym wcześniejszym mierzeniu, to ja wiem, że poziom siedem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt będzie cały czas aktualny. I ten retest Fibonacciego, o którym ja tak często wspominam, to jest właśnie tego typu motyw. Bardzo go lubię, dlatego że on występuje, on ma fajne połączenie w kontekście na przykład podwójnego szczytu, na przykład głowy z ramionami. No i tutaj jeżeli prawe ramię by się zatrzymało na poziomie Fibo, świetne połączenie. Naprawdę taki setup płaci. Także to jest, słuchajcie, jeden z moich motywów, który będę chciał rozegrać. Obecnie, jak wiecie, pozycji na Bitcoinie nie mam żadnej, ani długiej, ani krótkiej. Ja też nie hodluję, także tutaj nic nie miałem, natomiast przymierzam się do krótkich w momencie, jak się pojawi okazja, a tego typu układ, czyli połączenie głowy z ramionami w kontekście Fibo, traktuję po prostu jako okazję, ale troszkę wykres się musi nam dorysować. Ja muszę zobaczyć pierwszą podaż, jaka się pojawi, bo w tym momencie to jest jeszcze troszeczkę za mało. Lecimy do, dalej, słuchajcie. Ethereum wygląda lepiej. No, należy to jasno powiedzieć. Mówiliśmy o sto sześćdziesiąt jeden wcześniej. E, mamy kolejny poziom, jest obroniony, dwa tysiące dwieście dziewięć, przepraszam, dwieście dziewięć dolarów za jeden E T H. E, mamy do, delikatny górny cień, czyli uaktywnia się podaż. Wygląda to dobrze. Wygląda to naprawdę dobrze. W tym momencie ja bym powiedział, że lepiej jak, jak Bitcoin, bo na Bitcoinie jeszcze tej formacji nie widzę, natomiast tutaj sto sześćdziesiąt jeden i osiem i próby obrony na Etherze widzę. Także to już jest pewnego rodzaju taka różnica. No i jeżeli ja widzę, że pojawia się formacja świecowa na poziomie Fibo, to dla mnie to jest zawsze bardzo dobre połączenie, tak? Ja już po prostu wiem, co w tym momencie robić, także obserwujcie sobie, najlepiej dodajcie sobie te mierzenia. Jeden i drugi poziom, natomiast dwieście dziewięć, czyli to sto sześćdziesiąt jeden najbardziej wychylone na północ. No, bardzo, bardzo ważne. Także dwieście, dwieście dziewięć, słuchajcie, jest, jest istotne. Na Litecoinie. Na Litecoinie, słuchajcie, tworzy się to, co, czego się spodziewaliśmy i pozycję mam, wskoczyło zlecenie oczekujące na L T C. Ja się bardzo cieszę, bo uważam, że tutaj ten układ harmoniczny, który jest, to on wypali, no bo wiecie, to jest standardowe zagranie, nie ma co się zastanawiać. Układy harmoniczne kończą się pomiędzy siedem, osiem, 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 mówimy o tych wewnętrznych. Mamy bardzo ładny podwójny test i testowanie w tej strefie, czyli ok. Są formacje świecowe z górnym cieniem? No są. Także tutaj uważam, że ten potencjał spadków jest co najmniej do punktu B na sam początek, to jest osiemdziesiąt dwa siedemdziesiąt. Natomiast jeżeli się sytuacja rozwinie, no to uważam, że te minima punkt C i punkt A zobaczymy. Na początek punkt B i tutaj obserwacja, bo dopiero układ się e, tak jakby zaczynał realizować, czyli jest jeszcze w tej początkowej fazie realizacji. Lecimy dalej. Zobaczymy na Ripple, co się dzieje. Ripple, słuchajcie, wystrzelił. Para walutowa, <laughs> którą nie, znaczy kryptowaluta, w którą nie wierzyłem. Mocno, mocno widzę nadrabia. To mnie, ten wystrzał mnie za bardzo, powiem wam szczerze, nie interesuje. No, patrząc może tak od strony technicznej, to mamy układ harmoniczny, mamy klaster. Zobaczmy sto sześćdziesiąt jeden. Zobaczmy również mierzenie siedem osiem sześć. I nie wiem, czy też nie będzie jeden do jeden. A, B, B, C i C, D. Nie, chyba nie będzie, ale możemy sobie to sprawdzić, bo to zawsze warto pomierzyć. Ok, tutaj sobie dokładamy. No nie będzie, został wybity. Dobrze, ten poziom kasujemy. Tamto mierzenie całego swingu zostawiamy. Jako ciekawostka jedynie zaznaczam ten poziom. Natomiast od, od razu mówię otwarcie, mówię, że układu nie gram, e, dlatego że po prostu Ripple jako układ techniczny, czy to, co się dzieje na Ripple, mi nie pasuje. Mm, po prostu nie czuję układu i tyle.
Też mam taką zasadę, że jeżeli czegoś nie czuję, nie wiem, widzę, że ten dzień nie będzie dobry do spekuły, e, czy do tradingu, przychodzę następnego dnia albo za dwa dni, prawda? Więc to nigdy nie myślimy życzeniowo, ani nie analizujemy na siłę, bo mi się coś wydaje. Albo to jest, albo tego nie ma. Tutaj tego układu po prostu, który chcę zagrać, nie ma. WIG dwadzieścia. Na zakończenie, e, polski rynek. No jak to polski rynek? Chodzi swoimi ścieżkami. Zachód wygląda lepiej, e, zdecydowanie lepiej wygląda technicznie DAX, S and P, tutaj WIG dwadzieścia, e, wybija sto sześćdziesiąt jeden i osiem wewnę-, zewnętrzne mierzenie, lecimy dalej. Ciężko to wygląda, przejdziemy sobie na D jeden, może jakiś tam setupik wyznaczymy. Póki co powiem Wam, na polskim rynku nie mam żadnych, e, czy to w akcjach, czy na kontraktach, nie mam żadnych pozycji. Mm, czekam na rozwój wydarzeń, ale tutaj dla mnie zawsze bardzo ważne jest to, co się dzieje na zachodzie, bo jeżeli na zachodzie rynek będzie zjeżdżał, mocno się tam będzie sypało wszystko, no to żadnych pozycji czy na akcjach, czy na WIG-u dwadzieścia po prostu zawierał nie będę. Co takiego na D jeden? No może być, słuchajcie, układ, e, głęboki, układ nietoperza z zakończeniem dopiero, zobaczcie, na osiem osiem sześć. Troszkę się tego obawiam, ale uważam, że jest to realne, że zaatakujemy te mierzenia. Odczytamy za chwilkę, jaki to jest poziom, tylko najpierw sobie zaznaczymy cały układ X, A, B, B, C i C, D. Punkt D na siedem osiem sześć zaznaczmy linią poziomą. No i mamy poziom, tak? Mamy wsparcie, czyli kolor zielony dwa tysiące sto dwadzieścia sześć. dwa tysiące sto dwadzieścia sześć. To już wygląda, słuchajcie, dosyć ciekawie cały ten poziom, jak i cała, jak i cała struktura. Ok, słuchajcie, zobaczmy, co się dzieje na czacie, bo widzę, że tutaj piszecie. No, podoba Wam się pomysł dokładnego analizowania rynku walutowego i kryptowalutowego. Od czerwca, myślę, realnie to zrobimy, bo, bo uważam, że jest taka potrzeba, żeby tę narzędziówkę tak dokładnie na różnych instrumentach pokazywać, ćwiczyć oko, robić, wyznaczać scenariusze i tak dalej. Adrian pisze, że korekty nie będzie. No Adrianie, ja nie zastanawiam się, czy będzie, czy nie, po prostu gram to, co widzę, a jeżeli widzę okazję i na przykład coś takiego jak, coś takiego jak na E T H, że są poziomy, są trzymane, no to ja to wykorzystuję, więc dla mnie to, to jest na zasadzie takiego myślenia zero-jedynkowego, albo jest okazja, albo nie ma. Na Ripple nie ma, więc od razu odrzucam, natomiast na Bitcoinie, na E T H, na L T C uważam, że jest. No ale to jest oczywiście jedynie moje podejście. Mm. Okej, Artur napisał korekta przy dwudziestu tysiącach. No, to jest już myślenie życzeniowe, bym powiedział, Arturze. A Adrian napisał, korekty nie będzie, bo wszyscy jej chcecie. Nie, nie, ja wcale nie chcę. Adrianie, to żeby nie było. Praca tradera, yy, pamiętajcie, bo w sumie fajna, fajna dyskusja się może tutaj nam pojawić na zakończenie. Praca tradera nie polega na tym, że ja czegoś chcę czy nie chcę, bo ja mogę chcieć spadków na indeksach, a S and P pójdzie na trzy tysiące. No i co z tego?
Moim zadaniem jest po prostu zarobić na tym, tak? Jeżeli ja widzę, że rynek się układa w jedną lub w drugą stronę, to ja chcę się do tego trendu, do tego ruchu, który jest pewnie przez dużych graczy kreowany, podczepić. Tak? To jest bardzo ważne, żeby myśleć jakby w zgodności z tym, co się dzieje. Tutaj na, na Bitcoinie mogą być dalsze wzrosty. Okej, jeżeli się pojawi korekta i ja zobaczę, że będą miejsca do kupna, to dalej na tych wzrostach będę chciał się załapać. Tyle. I to samo się tyczy rynku walutowego, złota, ropy czy S and P czy DAX-a. Okej. A czy będą zanalizowane po tej zmianie indeksy i surowce? Oczywiście, Pawle, że tak. Będzie bardzo dokładna analiza walut, e, surowców, może sobie dodamy coś z surowców, może jakieś indeksy europejskie wrzucimy, może londyński F T S E wrzucimy. Zobaczymy, co tam będziecie chcieli, ale uważam, że, że, że zrobimy to jeszcze lepiej niż teraz na pewno, dlatego że bardziej dokładnie to będzie. No bo teraz te spotkania trwają od dwunastej do dwunastej trzydzieści, dlatego za chwilkę kończymy. Natomiast od czerwca od dwunastej do trzynastej, czyli dwa bloki tematyczne, dwunasta, dwunasta trzydzieści, dwunasta trzydzieści, godzina trzynasta, prawda? Czyli dwa razy po pół godziny. Okej, słuchajcie, dajcie łapkę w górę na koniec, zasubskrybujcie sobie nasz kanał, pomalutku kończymy. Słyszymy się jutro o tej samej porze, o godzinie dwunastej, także powodzenia wszystkim życzę. Do usłyszenia, trzymajcie kciuki za nasz projekt Forex Hustling. Dodam tylko, że wszystkie konta, jakie mam, jakie prowadzę, są na plusie, także jest nieźle. Dzisiaj rozgrywam sesję amerykańską, także od piętnastej zaczynam nadawać na żywo. Także do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, hejka, cześć.